Co byś zrobił, jakbym ci powiedziała, że wystarczy jedna godzina, aby przywrócić twoje życie do harmonii i spokoju? Brzmi nierealistycznie lub magicznie? To tak naprawdę nie jest magią. Każda osoba, która naprawdę pracuje z energią, która naprawdę widzi, że wszystko to częstotliwość, wibracja i energia, zaczyna pojmować, że to, co ja robię podczas sesji oczyszczających, jest tak naprawdę czyszczeniem cię z tego, co nie jest twoje. Oczyszczanie energetyczne to pozbycie się ciężaru emocjonalnego, który powstał na wskutek różnych zdarzeń w twojej przeszłości, ale również oczyszczanie ciebie z tego, co się nazywa zabrudzeniem energetycznym. Czym to jest? Jest to dosłownie wszystko, co drenuje ciebie z energii i męczy. Tak jak nasze ciało potrzebuje prysznica, tak nasza dusza potrzebuje takiego oczyszczenia z tego, co zalegało, z tych blokad, które masz w sobie. Dzięki oczyszczaniu moi klienci czują się lekko, jakby coś ciężkiego z ich barków zeszło, radośnie i mają więcej energii. Nieraz jest tak, że po oczyszczaniu gubią zbędne kilogramy i zaczynają chodzić na siłownię. Wraca radość, wraca motywacja do działania, wracają cudowne pomysły na biznes albo znajdują pracę. Już wydarzyło się tu naprawdę wiele cudów wśród e, ludzi, którzy do mnie przyszli, więc serdecznie Ciebie zapraszam. A teraz pokrótce, skąd się biorą te zabrudzenia energetyczne? Każdy dzień nam coś dokłada. Czy to stres w pracy, czy kłótnia z najbliższą osobą, a może po prostu niewygodna atmosfera. Nieraz nawet nadmiar bodźców. To wszystko przykleja się do nas niczym kurz, osiada na naszym polu energetycznym i blokuje naturalny przepływ energii. Oczyszczanie, które wykonuję, jest niczym reset. Pomaga zdjąć z siebie to, co nie jest twoje. Więc jeśli czujesz, że już próbowałeś wszystkiego, a dalej czujesz chaos, dalej masz obniżony nastrój, brak motywacji do życia, spotkaj się ze mną. Daj szansę sobie samemu i uwierz, że możesz żyć lekko i szczęśliwie. Zostawiam Ci mój e-mail adres i czekam na Ciebie. Jeśli masz jakieś pytania, daj znać.